Siemanko, witam was bardzo serdecznie na kanale P D S Gaming. Jak widzicie tutaj na załączonym obrazku, nazbieraliśmy troszkę sobie y, rogowych hełmów. Y, próbujemy je podbić oczywiście na kolejny plus, tak zwany plus dziewięć. No i powiem wam szczerze tak, y, zbierania tego wszystkiego było nawet i kilka dni, dropiąc kory i tak dalej, próbowałem sobie jak najwięcej nazbierać, y, rogowych hełmów oraz, y, wszystkich, y, postaci, wszystkich klas postaci pozbierałem, lecz ulepszałem, y, na filmiku tylko i wyłącznie rogowe hełmy, ponieważ mamy surę, więc chciałem po prostu jak najwięcej, y, jak najwięcej nazbierać dla siebie, żeby móc sobie ulepszyć. Y, jak widzicie, y, troszkę przyspieszę to, żeby, y, ten proces nie trwał wieki, także miłego oglądania. Jak widzicie, mamy teraz hełmy pl-, plus sześć, dokładnie mamy ich sztuk szesnaście. No i spróbujemy, ulepszacze mamy, spróbujemy sobie zrobić kolejne plus, czyli na plus siedem. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie, czy, czy, czy w ogóle cokolwiek wejdzie. Bo tak, jeden mamy. O, Kowal nas chyba niezbyt bardzo lubi. Okej, mamy pięć sztuk, sześć sztuk. Zapowiada się obiecująco, robi wrażenie. Na plus siedem mamy, a niestety tylko sześć, siedem sztuk, przepraszam. Dobra, ulepszacze mamy, także próbujemy robić na plus osiem. Mam nadzieję, że chociaż teraz, e, wyjdzie, e, tak jak być powinno, czyli wejdzie. Pierwszy mamy, drugiego nie mamy, trzeci niestety z wiatrem, kurde, tak chciałem go mieć. O, mamy dwa, mamy trzy plus osiem. Dobra, no to co? No to zwojowanko mi się wydaje, że powinniśmy zrobić w tym momencie. Na plus dziewięć płonąca grzywa i kości palca. Dobra. Jak widzimy, mamy próbę na plus dziewięć. Czy się uda tym razem? I... no cóż. Druga. Ach! Trzecia. Wejdzie. No i dziękujemy, dobranoc. No to dobranoc. <laughs> Nie tylko mamy szansę na plus osiem, jedną na plus dziewięć. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Co z tego wyjdzie i... no niestety. No to dobra, spróbujmy chociaż na plus siedem z powrotem odbić się tak jakby, nie?
Ach, no to tyle by było z ulepszania. Okej, ale znacie mnie dobrze, ja się nie poddaję, także kolejna porcja, mamy teraz e, dziewięćdziesiąt chyba sztuk, nie pamiętam dokładnie, ale pełna pierwsza strona jest e, hełmów plus cztery, także robimy wszystkie na plus pięć. E, nie będę was zanudzał tym, także miłego oglądania. Dobra, próbujemy na plus sześć. Zaczynamy od drugiej strony ekwipunku. E, mamy hełmów e, dokładnie sześćdziesiąt sztuk, pra-, nie, sześćdziesiąt sztuk około mieliśmy. Zobaczymy, ile z tego wejdzie na plus sześć. Jak widzimy, kowal chyba się obraził na nas, bo nie idzie to zbyt fajnie, zbyt płynnie. No cóż, tu zrobił tylko pięć hełmów na plus sześć. Zobaczymy tą stronę, bo jest dużo ciekawsza, jest dużo więcej hełmów. Oby się udało lepiej niż, niż poprzednio. Także miłego oglądania. Dobra, no to podliczmy sobie, ile mamy. Mamy dokładnie trzydzieści sztuk rogowych hełmów na plus sześć. Zobaczymy, ile z tego wszystkiego wejdzie na plus siedem. Jak widzimy, kowal znowu robi nas grubo, grubo w konia.
Ach, kurczę, jeszcze jedna, chociaż jeszcze jest. Mamy dziesięć sztuk. Także już jakaś szansa. O, mamy jedenaście, jest jakaś szansa na to, żeby chociaż jeden wbił na plus osiem. O, uwaga. No, chociaż jeszcze jedną jest. Dobrze. I ostatnia też pięknie, ładnie siadło. Dobra, robimy na plus osiem. Także ulepszacze mamy. Robimy na plus osiem. A i dwa, trzy, cztery, pięć. Nie wierzę w to. Masz pieniędzy, masz pieniędzy. O, mamy jeden plus osiem, pięknie. No to robimy drugi. Jest! No to trzeci. Ach. Dobra, wejdzie. Nie wejdzie. <laughs> Nie weszło. I uwaga, uwaga. No teraz nie ma. Jest. Dobra, mamy trzy hełmy. Czy będzie czwarty? No niestety. Dobra, no to próbujemy robić na plus dziewięć. Uff, teraz będzie najbardziej stresująca rzecz, ponieważ hełmy na plus dziewięć to nie jest taka, taka o sobie przelewka. Także uwaga, robimy na dziewięć. Pierwsza próba. Czarujemy, czarujemy, czarujemy. Niepomyślna. Druga próba. Czarujemy, czarujemy i... Ja pier... Kolejna, ostatnia próba. Nie ma. Jak widzicie, nie ma sensu chyba podbijać tych hełmów. Lepiej jest kupić gotowego, ponieważ wydałem na same ulepszacze, na same ulepszenie u Kowala Gildii co najmniej jednego wona, plus ulepszacze to liczmy z dwa wony, a hełmu jak nie było, tak nie ma. Plus czas stracony na dropienie tych hełmów, także myślę, że gotowy można kupić za sześć do dziesięciu wonów, nawet czasami wybonowane, także nie polecam nikomu <laughs> ulepszać tego, bo to się po prostu nie opłaca. Dobra, w takim razie dziękuję Wam za obejrzenie odcinka. Niestety smutny troszkę odcinek, ale no cóż, chciałem pokazać po prostu w e, czystej postaci, jak wygląda ulepszanie tego właśnie oto hełmu. E, może innym razem się uda. Pozdrawiam, strzałeczka, cześć!